Cześć, witajcie w tym krótkim y, ogłoszeniu dotyczącym znowu mojego fanpage'a na Facebooku. Y, mianowicie udało mi się, słuchajcie, zrobiłem taki trik, który jeden z widzów mi polecił, y, za co serdecznie dziękuję i pozdrawiam Cię. Znalazł taki artykuł, który, który mi zalinkował i tam było napisane, w jaki sposób y, wymusić na Facebooku, żeby spróbował przyjąć zgłoszenie zmiany nazwy fanpage'a. Udało mi się na tym starym fanpage'u to zrobić. Zobaczymy, czy to zadziała. Musimy poczekać jeszcze tydzień, bo to trwa dwa tygodnie. Ja to tydzień temu zgłosiłem to, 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 to zgłoszenie. Napisali, że zmienią w ciągu dwóch tygodni. Zobaczymy. A że też reklamowałem drugi fanpage, czyli po prostu facebook kropka com Jerzy The Gamer, to tam, słuchajcie, zrobimy tak, że ja potem połączę te dwa fanpage, bo taka opcja jest akurat, jeśli tak samo się nazywają, a ten stary fanpage też się będzie tak właśnie nazywał, czy tak jak jest nazwa kanału. No i, i jest cale i dzięki temu się nie pogubimy wszyscy i się odnajdziemy i, i to będzie działać. W każdym razie y, nagrywam ten materiał gwoli wyjaśnienia właśnie dla Was, żebyście wiedzieli, dlaczego linki znowu pod nowymi filmami są nadal linki do starego fanpage'a i dlaczego informacje się pojawiają na obu fanpage'ach. Jest to przemyślane z premedytacją, bo będę po prostu zmieniał. Facebook zarobił na mnie całe dwa złote, bo <laughs> musiałem wykupić kampanię reklamową dla fanpage'a za, za, no jak, za jakąś tam kwotę, więc wybrałem najniższą. Ale się udało i, i dzięki za ten trik jeszcze raz. No i to by było na tyle. Zapraszam Was dalej do oglądania moich filmów, jak i komentowania, sugerowania, co byście chcieli zmienić i tak dalej. Jak widzicie, ostatnio trochę przyspieszyłem, aż są aż dwie serie let's playów, vlogi. Staram się, żeby te dwa, trzy filmy dziennie się pojawiały. Skrajnie jeden film, tak wiadomo, czasami coś mi tam wypadnie, ale staram się, żeby ta regularność była, bo widzę, że chcecie oglądać. Więc jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.